Witam wszystkich. Niektórzy ogrodnicy już dawno wysiali pomidory, inni tą czynność mają przed sobą. Wśród nas są i tacy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z ogrodnictwem. Jak uprawiać pomidory? Od czego zacząć? Jak o nie dbać? Jak to wszystko po kolei ogarnąć? Postaram się w tym odcinku nieco przybliżyć temat uprawy pomidorów. Przypomnę, że ja stosuję tylko ekologiczne metody. Nie stosuję żadnej sztucznej chemii. Mam nadzieję, że odcinek ten okaże się pomocny nie tylko dla świeżych ogrodników, ale również dla tych bardziej wprawionych. Serdecznie zapraszam. Każdą uprawę zaczynamy od wysiania nasionek. Kiedy możemy wysiewać pomidory do doniczek, czyli zacząć robić rozsady? Wprawieni ogrodnicy robią to już nawet od połowy lutego. Jeśli jednak dopiero zaczynamy, wysiejmy pomidorki dopiero po 1 marca, a najpóźniej do 30 marca. By rozpocząć, zaopatrzmy się w ziemię do wysiewów. Taka ziemia jest do tego najlepsza. Ma odpowiednią strukturę, jest lekka, przepuszczalna. Teraz potrzebujemy pojemników. Mogą to być doniczki bądź jakieś inne pojemniki z recyklingu. W tych drugich pamiętajmy o zrobieniu dziurek, które odprowadzą nadmiar wody. Pojemniki napełniamy ziemią. Lekko ją ugniatamy, tak żeby ziemi było na równi z pojemnikiem. Teraz pozostaje wysiać nasionka. Ja przed wysianiem podlewam ziemię. Gdy woda wsiąknie, robię dziurki na głębokość około od pół do 1 cm. I tak, możemy wysiać na dwa sposoby. Możemy na przykład kilka nasionek wysiać do jednej doniczki, ale za jakiś czas małe pomidorki będziemy musieli przepikować do osobnych doniczek. To znaczy, że każdą roślinkę przenosimy wtedy do osobnej doniczki. W którym momencie powinniśmy to zrobić? Jeszcze nie mam pomidorów, ale pokażę to na przykładzie papryki. Na tym etapie one wyglądają podobnie. A więc tak, roślinka puszcza dwa liścienie, te dwa listki to są liścienie, i później wypuszcza ze środka jednego listka, drugiego. Kiedy będzie miała już dwa listki, to jest pora, że powinniśmy tą roślinę przepikować.
A musimy je przesadzić, dlatego że w takim zagęszczeniu one będą się źle rozwijały. A jeżeli przesadzimy do osobnych doniczek, to będą miały dostęp do światła, będą miały miejsce, żeby się dobrze rozwinąć. Gdy będziemy przesadzać, nie będzie to błędem, gdy posadzimy je nieco głębiej. Okaże się to nawet dla nich korzystniejsze, gdyż z łodyżek pomidorek wypuści dodatkowe korzonki. Myślę, że dobrze tutaj widać. Ja tego pomidora posadziłam głęboko, aż pod same te liścienie, te dwa pierwsze listki malutkie. Oczywiście możemy od razu wysiać po jednym nasionku do jednego pojemnika, ominie nas wówczas pikowanie. A więc nasionka wysiane i co dalej? Pojemniki ustawiamy w dobrze oświetlonym miejscu. Najlepiej by było, gdyby to było okno lub balkon od strony południowej. Chodzi o to, by zapewnić jak najwięcej światła naszym roślinkom. Poza tym musi to być ogrzewane pomieszczenie. Pomidory zanim wzejdą, potrzebują nieco wyższej temperatury i to dość wysokiej. Od 25 do 27 stopni będzie najlepsza. Gdy roślinki już wzejdą, możemy temperaturę obniżyć. Tak od 16 do 20 stopni to będzie super. I tak sadzonki trzymamy w domu co najmniej do 15 maja. Tak długo, aż minie ryzyko nocnych przymrozków. W międzyczasie musimy dbać o swoją rozsadę. Podlewać, wietrzyć, obracać doniczki. Roślinki będą odwracać się ku słońcu, więc trzeba przekręcić je w odwrotną stronę. Dzięki temu nie będą przechylone w jednym kierunku i nie będą tak wybujałe. Ja swoje rozsady od czasu do czasu spryskuję samodzielnie przygotowanym preparatem z drożdży. Jak go przygotowuję, dlaczego go stosuję, jak często. Informacje na ten temat znajdziecie Państwo w jednym z moich starszych filmów. Aby ułatwić do niego dostęp, link umieszczę w opisie tego filmu. A teraz wróćmy do kolejnych etapów uprawy. Mówiłam, że rozsadę wysadzamy dopiero po 15 maja. Chyba że mamy ogrzewaną szklarnię, to robimy to nieco wcześniej. Jednak zanim wysadzimy do gruntu, czy też do szklarni, rozsadę pomidorów musimy zahartować, czyli przyzwyczaić do innych warunków, do innej temperatury, do powiewów wiatrów i do bezpośrednich promieni słonecznych.
Robimy to stopniowo. Rozsadę najpierw wynosimy na zewnątrz na kilka minut i stopniowo zwiększamy jej pobyt na dworze. Później zostawiamy ją na kilka godzin, dzień, a nawet na noc. Oczywiście, jeśli jest w miarę ciepło. <clears throat> Hartując roślinki, uważajmy na wiatry, które mogą połamać pomidorki. Czasami lepiej ich nie wynosić. Poza tym pamiętajmy, że ostre słońce może poparzyć liście. Nawet gdy roślina była już wcześniej na dworze, wysoka temperatura, takie mocne słońce może niestety zaszkodzić. Więc na to bardzo uważajmy. W końcu przychodzi moment wysadzania pomidorów na miejsce stałe. Ja wysadzam je do większych doniczek, co najmniej 10-litrowych. Jeśli mamy szklarnię lub możliwość uprawy w gruncie, to pewnie będą rosły znacznie lepiej, ale uprawa w doniczkach również się udaje. Ja pod pomidora dodaję trochę zerwanej pokrzywy, żywokostu i pokruszone skorupki jajek. Pomidory możemy wsadzić głębiej niż rosły dotychczas. Pamiętajmy też o palikach, do których będziemy przywiązywać pomidora. Jeśli jest to pomidor wysoki, palik musi być długi. Niektóre pomidory potrafią być wysokie na 2 metry. Pomidory będą próbowały się rozrastać, ale my musimy pilnować, by nie puszczały za dużo pędów. Regularnie więc doglądamy i gdy tylko zobaczymy wyrastający nowy pęd, usuwamy. Są to tak zwane wilki. Najlepiej usuwać je, gdy są takie małe. Niestety czasami przeoczy się i wyrośnie długi, nowy badyl. By go usunąć, trzeba pomóc sobie sekatorkiem. Pomidory prowadzimy na jeden lub dwa pędy. W miarę pojawiania się owoców trzeba też stopniowo od dołu usuwać liście. Pozwoli to na szybsze dojrzewanie owoców. Jak w trakcie sezonu dbać o swoje pomidorki? Czym je dokarmiać? Ja przygotowuję gnojówki. Najpierw z pokrzywy, później z żywokostu. To bardzo prosta sprawa. Do wiaderka wrzucamy zerwaną pokrzywę, zalewamy wodą, odstawiamy w zacienione miejsce i czekamy około 2 tygodni. Od czasu do czasu możemy przemieszać. Zanim podlejemy pomidory gnojówką, musimy ją rozcieńczyć. Zalecana proporcja to 1 część gnojówki, 10 części wody. Czynność tą możemy powtarzać co 2-3 tygodnie.
W celu ochrony pomidorów przed zarazą ziemniaczaną co 2 tygodnie opryskuję je drożdżami. Kostkę drożdży rozpuszczam w 10 litrach wody i pryskam pomidory. Dzięki temu są mniej narażone na choroby. Myślę, że to najważniejsze zabiegi pielęgnacyjne. Pamiętajmy też, by w miarę wzrostu przywiązywać pomidory do palików, regularnie podlewać i regularnie zbierać dojrzałe owoce. Starałam się w wielkim skrócie przedstawić zasady uprawy pomidorów. Nie wiem, czy mi się to udało, ale myślę, że dla tych, którzy dopiero zaczynają, będzie to jakaś pomoc. Mam też prośbę dla bardziej doświadczonych. Piszcie w komentarzach o swoich metodach, na pewno będzie to cenna wiedza dla nas wszystkich. A dzisiaj wszystkich już żegnam i dziękuję za uwagę.